21 stopni, no i no, a właśnie, i teraz w którą stronę skręcamy? W prawo, tak, w prawo, w prawo, dobrze, w prawo. Co tu się dzieje na dole? Szkoda, że po prawej stronie, no niestety nie mamy takiej możliwości, by wam powiedzieć, co dzieje się po prawej stronie, a po prawej stronie płynie rzeka Wieprz, a jeżeli płynie rzeka Wieprz, to też płyną też kajaki. Naprawdę fajna sprawa, wybrać się na kajaki, popływać sobie kajakami, bo na kajakach można się wyluzować i się niczym nie przejmować, a woda jest bardzo czysta i dlatego warto być. Kochani, woda, woda, woda. Dzisiaj jedziemy na... Dobrze, powiem, już powiem. Okej, dzisiaj jedziemy <laughs> zobaczyć, sprawdzić potężną zaporę wodną. Kochani, potężna tama, potężna zapora wodna, bardzo wysoka, robi wrażenie, a jak to wszystko będzie, to właśnie dzisiaj wam pokażemy. Zanim tam dojedziemy, to popatrzymy, co takiego ciekawego, fajnego się dzieje tu i teraz. Kochani, dla potomnych, dla przyszłości, tylko dodam tyle, że dzisiaj mamy 2023 rok i mamy przepiękny drugi dzień czerwca, przepiękny czerwiec. Już mamy 21,3 na plusie, temperatura rośnie. Wyjeżdżamy, jak to miejscowość była Obrocz, tak?
Tak.
Aha, czyli przejeżdżaliśmy przez miejscowość Obrocz, wyjechaliśmy z miejscowości Obrocz. Kochani, kochani, ja wam coś powiem, tak? A rąbek tajemnicy <laughs> u spódnicy wam powiem, że warto dzisiaj wejść też na kanał Kruszynka ODNOWA, bo też tam będą filmy. Wiecie, jak Kruszynka nagrywa. Kruszynka ma wspaniałą, taką delikatną kobiecą dłoń. Ona nam świat pokazuje w zupełnie innej wersji, takiej pięknej, fajnej. Ja to filmy kręcę tak, jak je kręcę, wszyscy wiemy. Dynamiczne, spontaniczne, <laughs> ekspresowe i do przodu. Bo kochani, byle dalej, byle gdzieś, jak to słowa piosenki znanego filmu. Absolutnie, absolutnie tam taki był jeden kierowca z bombowca, który jeździł swego czasu Jelczem, znanym pojazdem ciężarowym, który robił wielką furorę w czasach powojennych, ale teraz te czasy minęły. No i oczywiście dojeżdża. Właśnie, gdzie dojeżdżamy, kochani? Zobaczcie, tam coś miga po prawej stronie. Co to miga, co to miga? Och, mon chéri, mon Dieu.
Choinka.
Kto miga?
Choinka.
Nie, coś tam miga, co tam miga? A, znak!
Myślałam, że choinki nie rozebrali świątecznej.
Nie, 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 patrz, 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 ale fajnie. Ach, mon chéri, mon Dieu, zobaczcie tutaj po prawej stronie jaki fajny znak migający. Jest to migacz niesamowity, ale my tutaj się mocno nie zatrzymujemy, bo kochani, jedziemy, jedziemy, gdzie skręcamy w lewo, skręcimy w lewo. Dwa słowa, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy na Roztoczu, na przepięknym Roztoczu. Zaraz tutaj po prawej stronie mamy Roztoczański Park Narodowy, zaraz za tym znakiem przepiękne miejsce historyczne, a po prawej stronie mamy Białą Górę. Kto?
Krowy tam się pasą.
Żartujesz?
Nie.
Kotek siupę gada.
Nie, przy samym brzegu.
Krowa?
Tak, i to rude, czarne.
Patrz, jak tu pięknie. Chodź, zajedziemy, widzom pokażemy.
O, patrz. Tak, koniki, o patrz, są.
Kotek, Żartujesz chyba.
Nie.
Siupę gadasz?
O patrz, o tam, mo, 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 mo.
Och, mon chéri, kochani, takie siupy tylko na kanale Życie od Nowa.
Może-
Zobaczcie, tam przed nami jest wieża widokowa, punkt widokowy. My tu kiedyś byliśmy, my tu górę zdobyliśmy.
Tutaj są koniki.
A gdzie, Kotusiu, ty widzisz?
O, tam, patrz, w krzakach koniki.
O, No nie.
Tam krowy łaciate.
Kotusiu, tu są koniki?
Tak.
Ach, mon chéri, wiesz co? A tutaj, patrz, tu są koniki, a tu Niemcy. Chodź, weźmiemy, wiesz co, Jak dobrze, Kotusiu, wiesz co zrobimy?
Co? Nagrywamy?
Chodź nagramy, bo wiesz co? Chodź nagramy, tutaj nagramy, dogramy, przegramy, wygramy. Kochani, to są koniki, och, tego Roztoczańskiego Parku Narodowego. Kochani, chodźcie, zobaczymy, weźmiemy kamerę do ręki i pójdziemy, kochani, bo tutaj trzeba pójść, zobaczyć, obejrzeć, doznać tych cudów. Kochanie, ty weźmiesz, ty masz swój ten uchwyt do kamery.
Kijek?
Tak czy tak sobie poradzisz?
Tak. Poradzę sobie.
Kochani, chodźcie, to się dzieje tu i teraz. O, dzień dobry, buongiorno, buongiorno.
Dobry.
Kochani, właśnie takie jest Roztocze, przepiękne Roztocze, wyjątkowe Roztocze. Tutaj jeżdżąc właśnie po okolicy zauważyliśmy te przepiękne miejsce. Kochani, Nieopodal Zwierzyńca się znajdujemy.
Halo.
Tutaj właśnie po drugiej stronie ulicy jest wyjątkowe miejsce historyczne poświęcone historii. Miejsce, które... Ach, ale teraz historii podziękujemy i zobaczymy tutaj właśnie koniki. Coś wam powiem. Na kanale Życie od Nowa na YouTubie znajdziecie właśnie te filmy, zobaczycie, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie, to jest właśnie natura, tak? To macie okazję zobaczyć tu i teraz, bo kanał Życie od Nowa właśnie wam pokaże to, czego nikt wam inny nie pokaże. Kochani, zrobimy wywiad z koniem. Buongiorno. Jakie to jest kochane zwierzątko, kochani. Zobaczcie, jakie to jest kochane zwierzątko. O, ladies and gentlemen, o, jaki fajny, przepiękny zwierzak. Zobaczcie, tam jest
Chodź, maluchu.
Wieża widokowa w Roztoczańskim Parku Narodowym. Jest to teren parku i zwierzęta są parku. One są tutaj wypasane, można je obejrzeć. Tak jak widać, tam jest wieża. O, a zwierzę
Pogoda. Tak, ojej, tam cielaczek jest nawet. Ale super, kochanie.
podszedł właśnie do baru mlecznego.
Kurczę, jaki mały cielaczek. Ale super. O, ja tam widzę, że tam to jest cała rodzina, bo tak. Jest byczek. Po jajach poznaję. O, przepraszam. Przepraszam.
Oj, dzióbek.
Przepraszam. Ale mama, ale
Mama mleczarnia.
mama mleczarnia, mama big cyc, everybody, truskawki.
Może nie, nie będziemy tego nagrywać, może.
A dobra, kochani, tak to właśnie wygląda. Zobaczcie tam w oddali, jakie przepiękne krajobrazy. To tak właśnie tutaj na tym Roztoczu, tak to wygląda. Tak to wygląda. Co jeszcze zobaczymy? Zobaczcie, tam właśnie jest Biała Góra. Tam byliśmy na tym punkcie widokowym, na tej wieży widokowej.
Okolice Zwierzyńca.
Tak, to są okolice Zwierzyńca.
Bardzo blisko.
Zobaczcie.
Zapraszamy.
O tak, to jest byczek Fernando, mama krówka z małym cielaczkiem.
Tak.
Ojej, a tam zobaczcie, to tam, a tam jest czarna krowa w kropki bordo, gryzie trawę kręcąc mordo. Gryzła, gryzła, przeżuwała, aż wreszcie białe mleko dała.
<laughs>
<laughs> Ach, mon Dieu, la prison, jakie tu są piękne widoki. Kochani, tu i teraz tu się wszystko dzieje, tu trzeba być. Kochani, to nie jest St. Louis, to nie jest jakieś inne części świata, Guadalajara w Meksyku. To jest tutaj na Roztoczu, takie są momenty, takie są wrażenia. Jest coś pięknego, kochani, jest coś pięknego, dlatego tutaj warto być.
Słodki.
Ja tylko przypomnę, ja tylko dodam, że właśnie jesteśmy w drodze do przepięknej, potężnej zapory wodnej. Do przepięknej, potężnej zapory wodnej. Jak to tak naprawdę wygląda, to się dowiecie, zobaczycie, usłyszycie, doznacie.
Je sobie taki maluszek. Śniadanko wcina.
Zapraszam. Serdecznie zapraszamy. Są to piękne, wyjątkowe miejsca, gdzie można odpocząć, zrelaksować się wśród zwierząt. Hej, pa!